Była partnerka Filipa Chajzera przerwała milczenie. Jestem ofiarą ataków. Filip Chajzer zamieścił w mediach społecznościowych informację, że zaginął jego pies, który na co dzień mieszkał z jego synem i byłą partnerką. Szybko jednak okazało się, że ma to związek z jego konfliktem z Małgorzatą Walczak, która teraz publicznie skomentowała całe zamieszanie. Małgorzata Walczak i Filip Chajzer rozstali się w 2022 roku. Od komentowania prywatnych spraw byłam zawsze daleko. Dlatego wraz z Filipem najbardziej enigmatycznie, jak tylko się da, prosimy o uszanowanie naszych prywatnych decyzji, pisała wówczas w sieci partnerka prezentera. Para doczekała się syna Aleksandra. Filip Chajzer szuka psa. W poniedziałek 4 sierpnia bieżącego roku Filip Chajzer zaapelował do internautów w sprawie pomocy w znalezieniu swojego psa Rollo. Ostatni raz był widziany w okolicy podwarszawskiego Konstancina. Psa 2 lata temu podarowałem mojemu synowi. Bardzo się kochali. Pewnego dnia, jak wyznał mi syn, kiedy wreszcie mogłem się z nim spotkać, psa już nie było w domu. Okazało się, że moja ekskonkurentka oddała go obcym ludziom. Bez pytania. Bez informacji. Z dnia na dzień. Zacząłem podejrzewać, że coś mu się stało. Jeśli ktoś wie, gdzie mogę odebrać moje zwierzę, to będę bardzo wdzięczny za informację, napisał Filip Chajzer na Instagramie. Filip Chajzer oskarża byłą partnerkę. Pod wpisem Filipa Chajzera od razu zaroiło się od komentarzy. Niektórzy internauci wyrażali swoje zaniepokojenie, drudzy natomiast zaczęli udostępniać słowa byłej partnerki prezentera, która prosiła o usunięcie wpisu Chajzera na lokalnym portalu Konstancina i zapewniała, że pies wcale nie zaginął i pozostaje pod jej opieką. Spotkało się to z ostrą reakcją Filipa. Pani Walczak kłamie, bo oddała go obcym ludziom, napisał Chajzer. Właściciel budek z kebabem dodał również, że miał utrudniony kontakt z synem, a gdy już mógł się z nim zobaczyć, chłopiec 3 tygodnie temu wyznał mu, że jego ukochany pies zniknął z domu.
Była partnerka Filipa Chajzera przerywa milczenie. Teraz głos w sprawie rzekomo zaginionego psa zabrała Małgorzata Walczak. Była partnerka Filipa Chajzera uważa, że jest ofiarą jego medialnych ataków, a Rollo ma się dobrze i nadal jest pod jej opieką. Po raz kolejny w ciągu ostatnich tygodni jestem ofiarą ataków medialnych byłego partnera. Rollo ma się dobrze, od 2 lat jest pod moją wyłączną opieką, umowa, którą posiadam, jest na mnie. W okresie wakacyjnym w czasie wyjazdów czy przeprowadzki korzystamy z pomocy przyjaciół lub zaprzyjaźnionego hotelu, tłumaczy Małgorzata Walczak na Instagramie. Jednocześnie była partnerka Filipa Chajzera nie zgadza się również, aby w konflikt mieszać ich syna. Chcę również jasno podkreślić, nie ma mojej zgody na wykorzystywanie mojego synka w medialnych atakach. Są sprawy, które dorośli ludzie załatwiają między sobą, a nie w przestrzeni publicznej, dodała.